Miłość i nienawiść, wierność i zdrada, tchórzostwo i wytrwałość, cisza i hałas, mrok i światło, ogień i woda, śmierć i życie. Tymi słowami możemy streścić to wszystko, w czym dane jest nam uczestniczyć, kiedy przeżywamy święte Triduum Paschalne. Bracia i siostry, razem z Chrystusem przeszliśmy tajemniczą lekcję miłości. Od umycia nóg uczniom w wieczerniku aż po wzgórze Golgoty. On poświęcił siebie, abyśmy mieli życie. Liturgia Wielkiej Soboty to lekcja Bożej obecności w historii naszego życia. On wpisuje w nasze dni, miesiące i lata swój odwieczny zamysł zbawienia ludzkości. A właściwie to nasze życie jest wpisane w Boży plan zbawienia. Żyjemy tylko raz. W każdej sekundzie piszemy historię naznaczoną radościami, bólem, szczęściem, osamotnieniem, lękiem o niepewne jutro, wzlotami, upadkami. To wszystko, co przeżywamy, nie jest dziełem przypadku, lecz ma ukryty głęboki sens w Bożym planie, jaki On dla nas przygotował.
Tak jak wtedy, przeszło 2000 lat temu, niewielu rozumiało sens ofiary Chrystusa. Zdziwieni uczniowie z niedowierzaniem patrzyli, że ta wspaniała historia tak nagle dobiega końca, bo Chrystus umarł, bo Jego ciało złożono do grobu. Nie rozumieli. Zapewne pytali samych siebie, co to wszystko ma znaczyć i jaki w tym sens. My dzisiaj wiemy, że śmierć została pokonana, że poranek zmartwychwstania przyniósł nowe życie, że Boży plan zbawienia został wypełniony. Dlatego przychodzimy tu z wiarą, bo grób jest pusty, bo Chrystus prawdziwie żyje. Chcemy, aby właśnie ta prawda przyświecała naszej drodze życia, kiedy może też, jak uczniowie, pytamy o nasz los i tak trudno znaleźć nam odpowiedzi. Moi drodzy, dzisiaj z pustego grobu płynie dla nas głębokie przesłanie. Nie martw się o to, co będzie, jak będzie wyglądała Twoja przyszłość, bo Bóg jest Panem Twojej historii. On chce być obecny w Twoim życiu. Chce pomagać Ci stawiać kroki na drodze wiary, na drodze wychodzenia z mroków śmierci ku blasku zmartwychwstania, na drodze wychodzenia z zagubienia, słabości i grzechu ku prawdziwej wolności.
Nie lękaj się więc, lecz z wiarą pozwól Bogu razem z Tobą pisać historię Twego życia, aby kiedyś, gdy zakończysz ostatni rozdział, móc cieszyć się życiem w chwale zbawionych, które na Ciebie czeka. Amen.